You're the sun on a rainy day. Lift me up when I'm feeling gray. Make me high when I'm feeling low. Wanna stay when I need to go.
No, impreza świetna, dobre, ciekawe doświadczenia. No, moim faworytem jest Taycan, no i Macany. Macan GTS, bardzo przyjemny samochód, szybki i świetny dźwięk.
Make me feel like I still belong.
Super, naprawdę super. Miło zaskoczeni jesteśmy.
Tak, naprawdę bardzo nam się podoba.
That we yet to share. Know that we can go anywhere.
Impreza mi się podoba bardzo, ze względu na to, że przetestowałem wszystkie dostępne modele Porsche. Jako kierowca, jako pasażer bardzo dobrej kierowczyni. Mój wybór na dzisiaj to byłby to Porsche Macan GTS.
Jeździło mi się bardzo, bardzo dobrze w sumie wszystkimi modelami, ale najbardziej przypadł mi do gustu Macan GTS, który był zwarty, szybki, bardzo dobrze się prowadził. Jak dla mnie faworyt.
911 na pewno.
Tak, moim chyba Macan S, a nie 911. Ale...
Najlepszy? Kurna, no to mamy dwa różne punkty. Piotrek.
Znaczy mi Turbo S, no to ja z racji przekonań i religii, którą wyznaję, to Turbo S to jest jedyny słuszny wybór, 911 Turbo S. Jestem ciekaw tego samochodu, więc jeszcze nie potrafię powiedzieć, jak to się ma do samochodów klasycznych, a impreza, w której można spróbować wielu samochodów jednego dnia i mieć takie bezpośrednie odczucie pomiędzy samochodami, wyczuć różnice, wyczuć w ogóle różne charaktery tych samochodów, to jest znakomity pomysł.
Ja na razie chyba Panamera.
Jest najbardziej chyba taka komfortowa. No nie wspomnę o Macanie, ale to akurat jeżdżę na co dzień, więc też jest super.
Ja specjalnie się udałam tutaj po to, żeby sobie sprawdzić Cayenne'a i Macana, ponieważ akurat lubię SUV-y, niekoniecznie te małe sportowe, bo bezpieczniej czuję się w wyższych SUV-ach, jeżdżę dużymi autami i takimi chcę jeździć dalej.
Wrażenia, przyspieszenie, dźwięk silnika, dźwięk wydechu, wszystko naprawdę fajnie i polecam każdemu, kto lubi takie samochody, żeby taki samochód sobie w przyszłości nabył.